ForBET. Legalne zakłady bukmacherskie.
Po 3 tygodniach treningów na własnych obiektach piłkarze Łódzkiego Klubu Sportowego rozpoczęli zgrupowanie w Grodzisku Wielkopolskim.
Jest godzina 9:15, właśnie się zbieramy i zaraz wyruszamy na obóz.
Za nami pierwszy trening. O tym, jak przebiegał i jak przebiegał cały dzień, porozmawiamy za chwilę z Maćkiem Wolskim. Pierwszy dzień na zgrupowaniu w Grodzisku dobiega końca. Jak ten dzień wyglądał, Maćku?
No, rano wyjechaliśmy tutaj na zgrupowanie do Grodziska, zjedliśmy obiad i udaliśmy się tutaj na trening. Trening był bardzo ciężki, wyczerpujący. Mamy koniec praktycznie jednostek na dzisiaj. Zostaje nam odnowa, kolacja i sen.
Pogoda dała mocno w kość?
A pogoda dopisuje od <laughs> jakiegoś czasu, więc tutaj nie narzekamy. Ja tutaj jestem zwolennikiem takiej pogody, więc mi to jak najbardziej nie przeszkadza. Przyjemnie się trenuje, chociaż jest wysoka temperatura i jest naprawdę okej.
Dla ciebie to już nie pierwszy pobyt w Grodzisku, nie pierwszy z ŁKS-em nawet. Cały czas, że tak powiem, z taką samą tutaj energią, z takim samym entuzjazmem przyjeżdżasz?
Tak, dokładnie. No, ostatnio byłem tutaj z ŁKS-em, wcześniej na obozie tutaj byłem z Lechią, z pierwszym zespołem, dlatego troszkę już tutaj Grodzisk poznałem i zawsze miło tutaj wspominam pobyt.
Zimą, kiedy lecieliśmy do Turcji, wszyscy wypatrywali słońca, wypatrywali zielonej murawy. Tutaj jednego i drugiego w tej chwili można powiedzieć, że jest nawet w nadmiarze.
Tak, no warunki są wzorowe do treningu, nic nam tutaj nie przeszkadza, mamy wszystkiego pod dostatkiem. Płyty są super przygotowane, pogoda jest, więc nic tylko trenować.
Jak spędziliście drogę? Opowiedz jeszcze tutaj do Grodziska z Łodzi. Było dokończenie drzemki, było jakieś oglądanie czegoś, jakaś muzyka, czytanie czegoś?
No tutaj podróż spędziliśmy na rozmowie, praktycznie szybko bardzo minęło, rozmawialiśmy sobie tutaj z chłopakami na różne tematy, więc podróż minęła szybko i przyjemnie.
To jeszcze powiedz w takim razie, co jutro w planach mają zawodnicy Łódzkiego Klubu Sportowego na zgrupowaniu w Grodzisku.
Jutro nasz plan wygląda następująco: wstajemy rano, mamy śniadanie, potem udajemy się na trening, potem mamy troszeczkę odpoczynku, jemy obiad, udajemy się na drugi trening, po treningu mamy kolację, odnowę i tak wygląda nasz jutrzejszy dzień.
To tyle, jeżeli chodzi o pierwszy dzień w Grodzisku Wielkopolskim. Oglądajcie ŁKS TV. Do zobaczenia.
ForBET. Legalne zakłady bukmacherskie.